Jestem w Londynie, idę pod Pałac Buckingham. Właśnie wszyscy się dowiedzieli, że zmarła królowa Elżbieta II. I ja jeszcze, no nie wiem, co mam powiedzieć. Właśnie idę, <laughs> tak jak wszyscy chyba. Taka tradycja, akurat przyjechałem do Londynu na jej śmierć. No nie będę tutaj tłumu pokazywał, tam już jest Buckingham, widać za tymi drzewami. Zaraz zobaczymy, co się tam dzieje. No chyba się tam nie wejdzie, bo to już wszystkie stacje telewizyjne stoją, a tam ludzie na murze stoją, więc chyba tam nie przejdę. Nie wiem, co się będzie działo. Tu flaga chyba będzie ściągnięta do połowy. Tak, jest na Buckingham, jest ściągnięta do połowy flaga, czego jeszcze nie widziałem w swoim życiu. To się dopiero stało, więc jeszcze nie ma tak dużo ludzi, ale cały czas nadchodzą. Tak więc dowiedzieliśmy się jakąś godzinę temu. No i ludzie zawsze w Londynie przychodzą, później będą tu kwiaty na pewno układać i tak dalej. O Boże. No właśnie już pierwsze osoby właśnie z kwiatami idą i tutaj będą kłaść pod bramę. A królowa była całe moje życie i życie moich rodziców i większość życia mojej babci, tak więc to naprawdę długo panująca monarchini. Nie wiem, co powiedzieć, bo zawsze myślałem, co tu się stanie, jak to się stanie, no i się stało. Trudno mi teraz mówić to, co ja tam myślę. Nie to, żebym jakoś strasznie rozpaczał, w ogóle jestem antymonarchistą, ale królowa była postacią historyczną. Nie wiem, później pozbieram myśli. No i tam już słyszałem kilka razy odśpiewany hymn i tym razem jest God Save the King, bo teraz królem Wielkiej Brytanii jest Karol. Więc król Karol. Jeszcze go nie ma w Londynie, jeszcze jest tam. Zostanie tam na noc, właśnie ogłosili. Ludzi jest coraz więcej, tak więc zaraz nie będzie można w ogóle dojść.
Not thrown down.
Pass these forward so they can be laid out, not thrown back.
Long to reign over us, God save our King.